Klimatyzatory Thermoval idealnie regulują temperaturę pomieszczenia. Efektywnie chłodzą pomieszczenia w gorących miesiącach, a niektóre modele zapewniają ciepło w chłodniejszych porach roku. Regulują wilgotność pomieszczenia. Wysoka wilgotność może sprawiać, że powietrze jest duszne i niewygodne. Klimatyzatory Thermoval obniżają wilgotność powietrza, co dodatkowo pomaga w chłodzeniu. Poprawiają jakość powietrza. Klimatyzatory wyposażone są w filtry, które usuwają zanieczyszczenia takie jak kurz, pyłki, zarodniki pleśni i inne alergeny oraz niektóre bakterie. Nie przeszkadzają i nie zakłócają. Klimatyzatory Thermoval są ciche, aby nie zakłócały snu ani codziennych czynności. Zużywają mniej energii. Są energooszczędne o wysokiej klasie energetycznej, co oznacza, że zużywają mniej energii do chłodzenia lub ogrzewania pomieszczeń. Są wygodne i łatwe w obsłudze. Wielofunkcyjny pilot czy intuicyjny interfejs na smartfonie dają możliwość zdalnego sterowania oraz programowania klimatyzatora. Są trwałe i niezawodne. Klimatyzatory Thermoval są niezawodne, z długim okresem gwarancji i solidnym wsparciem technicznym ze strony producenta. Są przyjazne dla środowiska. Klimatyzatory są zaprojektowane z myślą o środowisku. Korzystają z chłodziw, które mają niewielki wpływ na zmianę klimatu i nie niszczą ozonosfery. W świecie nowoczesnych technologii marka Thermoval zyskała renomę jako producent niezawodnych urządzeń. Każdy produkt z ich portfolio niesie za sobą obietnicę jakości, innowacyjności i wydajności. Chcesz wymienić stary piec na nowoczesną i ekologiczną instalację z pompą ciepła, klimatyzacją i ogrzewaniem podłogowym? Skorzystaj z rządowego dofinansowania. Nasi doświadczeni doradcy dobiorą dla Ciebie optymalne rozwiązania i pomogą w wypełnieniu wniosku i uzyskaniu dofinansowania. Dowiedz się więcej na thermoval kropka p l ukośnik dofinansowanie.